Witamy w kolejnym odcinku w serii filmów, w których pomagamy wybrać Wam najlepszego kampera. Pomagamy w taki sposób, że prezentujemy różne rozwiązania stosowane przez producentów. Jesteśmy na targach w Düsseldorfie, więc mamy bardzo szeroki przekrój tych kuchni. Widzimy, jak jest ich dużo, jak niektóre są piękne, jak niektóre są brzydkie, jak niektóre są praktyczne, jak niektóre są niepraktyczne.
Dokładnie. Niepraktyczne, dokładnie. Nie przeciągając, mamy kuchnię w Benimarze chyba 444, o ile się nie mylę.
Mhm.
No kuchnia mała, mała, aczkolwiek kompaktowa. Co ją charakteryzuje? Mimo tego, że tutaj jest dosłownie metr z kawałkiem, to jednak pozostawiono te 15 cm blatu roboczego, gdzie można tutaj spokojnie coś pokroić, coś przygotować. Nieduża dwupalnikowa kuchenka, w zupełności wystarczająca, bardzo duży zlewozmywak, jak na warunki kempingowe. Więc myślę, że to jest zrobione tutaj bardzo fajnie. Bywają kuchnie, w których ta kuchenka jest przesunięta bardziej na środek, zajmuje dużo, dużo miejsca, mówiąc krótko, niepraktyczna. Tutaj się to udało. Sporo miejsca do przechowywania, to jest bardzo ważne.
Czyli Marcin, jak rozumiem, w Twojej opinii nie wystarczy, że kuchnia jest duża, żeby była praktyczna, może być duża, niepraktyczna, albo mała, kompaktowa, tak jak tutaj, ale tak jakby zaprojektowana z pomysłem, tak?
Tak, no postaramy się może gdzieś to znaleźć. Naprawdę, bywają kuchnie, gdzie jest naprawdę kawał porządnego blatu, a urządzenia są tak zainstalowane, jakoś tak niekorzystnie, że staje się po prostu niepraktyczna.
Blatu? Mhm.
Tutaj jeszcze widzę, producent dołożył kawałek blatu, więc jeszcze sobie można to jakby przedłużyć.
Chyba go trzeba wsunąć na tej listwie.
Tak, już nie będę tutaj się męczył.
Okej.
I co ważne, tu jeszcze mamy w tym momencie miejsce, że można z pojazdu wyjść, wejść. To nie zawsze się to udaje, tak?
A nie w każdym modelu to tak funkcjonuje.
To są drzwi szerokie. No.
Właśnie. No dobra, a tutaj co? Takie jak ta duża szafka, w której był blat dodatkowy i oczywiście szuflady.
Szafka, tak. No szuflada na sztućce.
Tutaj poniżej blatu, poniżej tej linii blatu, to właściwie te kuchnie są do siebie no już dużo bardziej podobne, prawda?
Tak. Bardzo, bardzo podobne. Tu mamy taką szeroką część.
Tu tam już nie ma miejsca na jakieś indywidua.
No, tutaj widzisz, wykorzystano tutaj każdy możliwy kawałek. Nawet tam, gdzie instalacje są pod spodem, to zastosowano takie przekładki i już ma dodatkowe miejsce.
Jakąś tam patelnię można schować.
Tak, dokładnie. No i tutaj ten model wyróżnia szafka cargo, tak?
W kamperach półintegrach do 3,5 tony to też nie jest jakoś bardzo często.
To nie jest codzienność, bardzo fajne miejsce. Tutaj taka stała półeczka. No, do tego duża lodówka, w tym przypadku kompresorowa.
No właśnie, bo jesteśmy w Benimarze, przy okazji powiem, Benimar od tego roku tylko kompresorowe lodówki stosuje.
Tak, tak. Lodówka. Bardzo fajna, mała, kompaktowa kuchnia, ale bardzo dobrze jest urządzona.
Okej, oglądamy, tak jak powiedziałem, te kampery do 3,5 tony, te najpopularniejsze, głównie półintegry, będą dominowały kuchnie gazowe dwupalnikowe.
Głównie półintegry. Tak.
Wcześniej stosowano czasami trzy palniki.
Trzypalnikowe i one się też zdarzają i one powodują gdzieś tam, ja nie wiem, czy te trzy palniki są potrzebne, ponieważ te trzy palniki z reguły są bardzo blisko siebie umiejscowione i dużo głosów społeczności Mówi o tym, że to jest nieużyteczne po prostu zwyczajnie, nie do wykorzystania, tak?
I co o tym myślisz? No właśnie. Nie do wykorzystania, a jednocześnie zajmują dużą część kuchenki.
No. Część tego blatu roboczego, tak, dokładnie, dokładnie.
Tego blatu roboczego. Tak, będziemy pokazywali oczywiście kolejne kuchnie, ale na co jeszcze warto zwrócić uwagę, na przykład na to, czy ta pokrywa jest dzielona, bo jeżeli używamy jednego palnika, to też niekoniecznie musimy ten drugi mieć odsłonięty.
Tutaj no nie, tutaj nie. No ta kuchenka jest na tyle mała. No niekiedy w kuchniach możemy spotkać tutaj w standardzie pokrywę do tego zlewozmywaka, która gdzieś jest jakimś przedłużeniem tego blatu roboczego.
Która też taką pełnić będzie funkcję deski do krojenia.
No, dokładnie.
No ale my opowiadamy, teoretyzujemy, idziemy szukać kolejnych kuchni i
No jest mnóstwo takich charakterystycznych detali, jak choćby nawet tutaj no, ten element, przez który można przewiesić ściereczkę.
tak. No w końcu po to, żeby...
Małe, małe, drobne rzeczy, ale świadczą o tym, że projektant się pochylił nad tym, wie dla kogo to projektuje, wie jakie są potrzeby karawaningowców.
Dobrze, idziemy do kolejnej kuchni. W zdecydowanej większości kamperów kuchnia znajduje się w przedniej części pojazdu, tuż za szoferką, przy drzwiach. No właśnie, przy drzwiach, jeżeli te drzwi są w tylnej części pojazdu, to jak to wygląda? Model Roller Team Kronos 274 TL. Wchodzimy. Tutaj kuchnia, no właśnie, w tylnej części pojazdu. Marcin się już z nią, podejrzewam, że zapoznał. Jak ci się kuchnia?
Kuchnia, kuchnia, ale ta część dzienna tutaj to jest po prostu 2/3 tego samochodu, zobaczcie.
Aha. No, potężna przestrzeń.
Potężna przestrzeń. A kuchnia, no podobna w sumie do tego Benimara, też dosłownie metr kawałkiem, ale zupełnie inaczej zorganizowana. To jest właśnie ta pokrywa, o której mówiliśmy.
Mhm.
Też detal, który sobie panie chwalą. No trochę tej części roboczej jest, jest tu gdzie pokroić jakieś tam warzywo. Tutaj mamy trochę więcej miejsca, nie wiem, do odłożenia butelek z napojami.
Jest trochę więcej.
Można postawić mały ekspres do kawy, czy jakiś czajniczek. No takie różne drobiazgi. To dość sporo miejsca. No trochę niefortunnym miejscu są te urządzenia, to taki regulator chyba.
Tak. No w kuchni, gdzie się trochę gotuje, trochę ma...
Tak, tak, tak. No, bo zajmuje to nie troszeczkę miejsca. Szuflady. O, i tak trochę nietypowo schowali do tyłu kuwetkę na sztućce.
Mhm.
No i klasyka.
Klasyka gatunku, tutaj nie będzie nic nie...
Klasyka gatunku. Tutaj się będzie na bok otwierało.
No tak.
Tak. No i tutaj bardzo duża szafka.
Mhm.
Garnki, nie garnki. Fajnie. No i tutaj taka mała praktyczna półeczka jeszcze widzę. Tutaj odwróć kamerę. Jakieś przyprawy, a nie wiem, butelkę z płynem do mycia naczyń. Fajnie, wykorzystany każdy kawałek. No a tutaj oczywiście na tej półeczce ja już widzę jakieś zastosowanie.
No z kuchni...
Można coś tutaj ewentualnie we własnym zakresie już zrobić.
Okej, a powiedz coś z swojego doświadczenia karawaningowego, jeżeli chodzi o tego typu materiały i żeby coś tutaj przymocować, jakieś miejsce na ręczniczek, W jaki sposób technicznie, jak ty byś to zrobił?
No raczej kleić, cokolwiek przykręcimy, no to wiesz, tutaj jest 12 mm.
Kleić, tak? No właśnie.
Różnie, bywa, że tu jest, bywa, że ten element jest zrobiony ze sklejki, ale bywa, że to jest kanapka, w środku jest praktycznie pusta, można to łatwo zniszczyć, to jest tak, więc raczej kleić, no chyba że nie wiem, wieszalibyśmy jakąś półeczkę na jakiś nieduży ekspres, no to można by się pokusić o to, żeby to przewiercić i zrobić jakieś ładne mocowania, ale to już
Kleimy. To już
własna inwencja właściciela pojazdu.
jasne. Z kuchni musi być blisko do lodówki, jak mamy tutaj.
Odwracamy się do tyłu i tu mamy dużą lodówkę, tutaj jest Thetford, tu już nie jest kompresorowa, to już jest absorpcyjna lodóweczka.
Mhm. Jasne. Kuchnia w tylnej części, duży salon, tak jak Marcin pokazał wcześniej, a na tyle tego Kronosa łóżko piętrowe, także pojazd dla rodziny.
A my idziemy do innej kuchni, szukamy znowu innego rozwiązania.
Na targach w Düsseldorfie dużym zainteresowaniem cieszy się Adria oczywiście, jak co roku. Model Adria Coral 650 DL. Tutaj będziemy mieli do czynienia z kuchnią w stylu litery L. Wchodzimy do środka. Marcin tę kuchnię już ogląda, już obejrzał.
No jest to taka L-ka, no niepełna L-ka, ale jest, tak, tak.
Niepełna L-ka.
No tutaj jest, o tym mówiliśmy w poprzednim samochodzie. Mamy bardzo dużą kuchenkę trzypalnikową.
Trzeba oddać, że te palniki są tak ułożone, że rzeczywiście trzy rondelki się zmieszczą.
Tak, dałoby się tutaj, no, czy to potrzebne, czy nie, no każdy, że tak powiem, kupując kampera ma wybór, dlatego to pokazujemy, że są różne możliwości.
Nawet tam jest większy wiatr. Mhm.
Tutaj blatu roboczego jest dużo. Z mojego punktu widzenia, to co my używamy u siebie w swoim pojeździe, ja zawsze mam malutki ekspresik, malutki 700-watowy czajniczek elektryczny. Tutaj bym nie bardzo już go miał gdzie postawić, więc na to też należy zwracać uwagę.
Mhm.
No, miejsc do przechowywania tutaj naprawdę nie brakuje.
Bez zaskoczenia. Jasne.
Głębokie szuflady. Bardzo dużo miejsca. To jest ta część, na którą naprawdę powinniśmy zwracać uwagę, no chyba że rzeczywiście ktoś stołuje się wyłącznie w lokalach gastronomicznych, to kuchnia będzie służyła tylko chyba do podgrzania wody na herbatę.
Mhm.
Niemniej uważam, że ważne. Bardzo ważne.
Jasne. To na co warto zwrócić uwagę tutaj w kuchni. Jeżeli coś smażymy, gotujemy, jest jakaś część, która odsłania tą tapicerkę.
Tak, żeby nie chlapać tapicerki, tak? Żeby nie chlapać tapicerki, nie?
Tak. A tutaj ściana też jest zabudowana materiałem pewnie takim, którym będzie łatwiej trochę tę czystość utrzymać i zmywać po jakiś...
Zdecydowanie. No i ładniej to wygląda, tak?
I ładnie wygląda.
Bo mamy tą kasetę schowaną, nie widać jej.
Mhm.
Dodatkowo jeszcze ładnie podświetlone.
Mhm. Okej, a po drugiej stronie lodówka, bo myślę, że też zawsze warto o tę lodówkę zahaczyć w tym zestawieniu.
Tutaj lodówka absorpcyjna, bardzo duża.
Tak, lodówka Thetford zamrażalnik.
Zamrażalnik. No i na dole taka szuflada z możliwością podzielenia na takimi ściankami.
No tak, dosyć duża lodówka, bo tak z tego co tu widzimy, to kamper raczej, akurat ten konkretny model, raczej chyba dla dwóch osób bez tutaj łóżka w przedniej części podwieszanego.
No taki klasyk można powiedzieć.
Mhm.
Toaleta, prysznic po drugiej stronie.
Modele Adrii w Polsce cieszą się zainteresowaniem od lat, między innymi w El Campie czy Warszawskim Centrum Caravaningu możecie je obejrzeć. A jak kuchnie wyglądają w popularnych blaszakach, czyli campervanach? Przed nami Laika Ecovip 600. No i zobaczymy. Ta kuchnia jest troszkę chyba nietypowa jak na campervany, prawda, Marcin?
Znaczy no, taki kompakt, bardzo, bardzo kompaktowa.
Kompaktowa to nie wiem, czy nie eufemizm. <laughs>
<laughs> No dobra.
No mała, jest mała.
Mała, dwupalnikowa kuchenka, no zlewa zmywak przykryty deską, więc jakaś tam część robocza powiedzmy sobie jest. Sytuację delikatnie ratuje otwierany dodatkowy blat, lodóweczka, no krótka szafka wisząca, no one z reguły nie są za długie, żeby tutaj można było śmiało wejść, nie uderzać się głową.
Aha.
No i szuflady.
No tak, z szufladami to tutaj oczywiście nie ma problemu.
Z szufladami tu też często trzeba się cofnąć naprawdę, żeby gdzieś tam z nich korzystać. No, jesteśmy w campervanie, także ktoś, kto kupuje campervana, jest świadomy pewnych kompromisów, które go czekają w takim samochodzie, tak?
Ale pamiętajmy, jesteśmy w campervanie. Kompromisów, którego czekają. Natomiast rzeczywiście tutaj tego blatu roboczego, oprócz tego małego elementu, który, tak jak powiedziałeś, ratuje sytuację, jeżeli cokolwiek już gotujemy, to tu 2/3 blatu mamy wyłączone.
No. Tak.
Jeżeli jeszcze chcemy w międzyczasie umyć jakiś kubeczek, to już cały blat jest wyłączony.
Dokładnie.
Fiat Ducato, a na nim półintegra Etrusco. I co tutaj? Tutaj kuchnia.
Kolejna kuchnia. No, gdzieś tam producent trochę zyskał tym blatem roboczym, więc tutaj no, jest fajnie.
Mhm.
Wcześniej mówiliśmy o podziale. Mówiłeś o tym podziale tego przykrycia, więc tutaj naprawdę możemy sobie to wykorzystać tak jak chcemy. W zależności jak nam jest potrzebne. No, tu jest takie rozwiązanie, niektóre panie sobie to chwalą. Takie połączenie razem z zmywakiem, że łatwo się to myje i można sobie posprzątać.
No tak, kwestia utrzymania czystości to jest też coś, na co warto zwrócić uwagę, wybierając kuchnię.
Tak. Zdecydowanie, zdecydowanie tak. No, dodatkowa listwa na jakieś akcesoria to są często rzeczy opcjonalne do konfigurowania. Jakieś haczyki, jakieś półeczki na przyprawy. No tego nie brakuje.
No miejsca
Szafki, to tak jak mówiliśmy, jeżeli chodzi o przechowywanie rzeczy kuchennych, to zazwyczaj w większości kuchni raczej jest to zorganizowane dobrze.
raczej jest to tak i wystarczające, tak.
Tak. A po drugiej stronie lodówka, do której już tutaj zaglądam. Pusta niestety.
<laughs> No nic z tego, nic z tego. No te zamrażalniki też potrafią być różne, w zależności od tego, jaka ta lodówka jest. Czy to jest taki slim jak tutaj, to w tym momencie zamrażalnik jest taki prostokątny, kwadratowy. No może nie jest za pojemny. No ale lodówka fajna, spora.
W poszukiwaniu rozwiązań kuchennych trafiamy na jedną z premier targów w Düsseldorfie, czyli nowa linia w ofercie LMC, linia Tracer, model 690 EL. W podstawie od 70 tysięcy euro ma to być taka linia przystępna cenowo. Prezentowany model 80 tysięcy euro, oczywiście są to ceny na rynek niemiecki. A jaka tu kuchnia? LK, ale taka szczupła, szczupła ta.
No to L szczupła L-ka, nie bardzo tutaj wiem, o co chodziło pomysłodawcy, ale to podobnie jak w ostatnim modelu.
Tak.
Wspólna kuchnia.
Tylko że przed tą kieszenią na umywalkę i na palniki gazowe
Nie mamy tu zbyt dużo miejsca.
nie mamy.
Być może jakby tą kuchnię dało się radę technicznie jeszcze posunąć do tyłu, może by zyskali więcej. No takie akurat rozwiązanie.
Za to lodówka pod ręką.
Tak, lodówka pod ręką, dokładnie, bo po drugiej stronie łazienka i toaleta.
Nie trzeba się obracać.
No takie trochę nowe rozwiązanie LMC. Takie właśnie pomysły z takimi koszykami do przechowywania. O ile pamiętam dobrze, to na rzepy łapane tutaj poduszki.
Z tyłu łóżko niemieckie, które można podzielić, połączyć, przepraszam.
Tak. Niemiecki z możliwością. Tak. Tutaj też inne troszeczkę rozwiązanie. Są to przesuwane drzwiczki, nieotwierane. No taki nowy pomysł LMC.
Marcin szukał tego miejsca na kawę, bo jest kawoszem. Carado T338 może pomoże.
Tak, miejsca na ekspres do kawy. Tak, dokładnie, dokładnie.
Tak. No i jak?
No taka typowa L-ka. Ale tu o to chodzi.
Mhm.
Tutaj taki występ. Bardzo fajnie zorganizowano. Tutaj już spokojnie można jakieś napoje, jakiś ekspres do kawy i to nie mały. Od razu mamy przy tym dostęp do gniazdka. Bardzo fajnie zorganizowana kuchnia. No być może ten blat tutaj nie powala, bo można by to rozmieścić troszeczkę inaczej. No ale fajnie. Co ważne, po drugiej stronie lodówka. Tutaj lodówka jest zupełnie inna.
Zobaczcie, miejsca jak w lodówce domowej. Zamrażalnik niemal dwa razy większy niż w tych slimach. No i co ważne, tutaj
Kolejny taki blat, prawda?
takie miejsca do przechowywania, takie nieoczywiste rzeczy, gdzie czasami wchodzimy, nie ma gdzie odłożyć plecaka, torby. Dość fajne rzeczy. No i z drugiej strony za kamerą taka fajna szafka, ona występuje w tym samochodzie, jeżeli jest zabudowana na Fordzie Transicie. Taka półeczka, no według producenta dedykowana na buty. Jeżeli samochód jest na którymś trojaczku, wtedy tutaj pojawia się kanapa, bo ta kabina jest troszkę krótsza, jest więcej miejsca.
Okej, tutaj ten blat, o którym mówiłeś nad lodówką, po to, żeby wejść coś sobie odłożyć, klucze, telefon, ale też taki blat do tego, żeby przy szukaniu czegoś w lodówce sobie po prostu poszczególne rzeczy wykładać, to też będzie wygodne.
Tak, tak. Odłożyć, tak.
Natomiast jeszcze, skoro mówimy w tym filmie o kuchniach, to chciałem Cię zapytać o baterie w umywalkach, bo tutaj na przykład mamy tę baterię taką wysoką, no nie? Wyobrażam sobie, że to będzie trochę chlapało.
Może być tak. Ja już spotkałem gdzieś, nie pamiętam gdzie, rzeczywiście, że jak się baterię otworzyło, woda leciała, to powodowała, że to bardzo mocno chlapało. Zmywak do tego był bardzo krótki.
Mhm.
No też warto to sprawdzać, no ale nie ma jak czasami przy zakupie, żeby to jak tutaj, żeby sobie to ocenić. No, baterię można zawsze wymienić, prawda? Jeżeli nam gdzieś tam nie pasuje albo się zepsuje.
Jest stosunkowo nieduży koszt, natomiast warto zwrócić na to uwagę.
No. To są takie szczegóły, o których właśnie warto mówić, dlatego wam to pokazujemy. Tutaj dodatkowy drobiazg w postaci kosza na odpady.
Mhm. No, zmieści się trochę.
Pomysły, pomysły, pomysły wszelakie.
I to jest bliźniacze rozwiązanie, znajdziemy, jeżeli zamiast Carado wolimy na przykład modele Sunlight. Tak?
Tak. No bo to tak naprawdę wszystko grupa Hymera, tak? To jest Carado 338, a w Sunlightie to nie pamiętam, jaki to jest model, ale też coś... Jest na pewno taki układ.
Kolejna kuchnia w naszym zestawieniu. Jesteśmy w Dethleffsie.
Tutaj zupełnie inne rozwiązanie. Tutaj producent pokazał to taki typ kuchenki gazowej, która przypomina mi rozwiązanie z przyczep angielskich. Tam są te kuchnie takie prawie jak w naszych domach. Trzy palniki, bez żadnych kompromisów. Duży zlewozmywak, praktyczna półeczka na postawienie czego?
Mhm.
No, ekspresu do kawy oczywiście.
Oczywiście, ekspres.
Wielkie szuflady, naprawdę wielkie szuflady, potężna ilość miejsc do przechowywania. Tutaj bardzo ciekawe rozwiązanie, takie cargo wysuwane i pojemniczki do segregacji odpadów.
I szafki u góry też.
Szafki otwierane też, nie wszędzie tak się szafki otwierają, z reguły mamy je otwierane do góry. Tutaj zabiera nam tylko miejsce wyciąg oparów, ale Bardzo fajne rozwiązanie.
Ale kuchnia w campervanie może też wyglądać zupełnie inaczej. Voyager X polskiego producenta Globe-Traveller. Tu właśnie jesteśmy i zobaczcie, jaki duży blat roboczy w tej kuchni.
To takie dobre porównanie do tej kuchni, którą przed chwileczką widzieliście.
Mhm.
Tam nie było blatu roboczego nic, tutaj jednak producent wygospodarował i to nie jest mała powierzchnia, na której można cokolwiek zrobić, tak? Kuchenka dwupalnikowa, osobno otwierany zlewozmywak, więc też może służyć jako kawałek blatu. Dużo takich półeczek, dużo szafek.
Dużo szafek tutaj.
No jak to Globe-Traveller, tak? To są samochody tak naprawdę przemyślane, projektowane przez użytkowników, przez turystów karawaningowych. Tutaj każdy centymetr ma swoje zastosowanie.
I został wykorzystany. To akurat te szafki nad kuchnią, no dosyć płytkie, to trzeba przyznać, natomiast jesteśmy w campervanie.
Jesteśmy w campervanie, tutaj nie oczekujmy cudów.
Tak. Trzymając się kulinarnej nomenklatury, to jak przed chwilą powiedział Marcin, teraz kuchnia, która zjada inne na śniadanie.
Tak, dokładnie. Znaczy,
Falcon XS, czyli nadal pozostajemy na stoisku polskiego Globa. Kuchnia jak na campervany w trochę nietypowym miejscu, bo w tylnej części pojazdu. Ja, żeby ją pokazać, schowałem się do łazienki. Ale właśnie lokalizacja, umiejscowienie poszczególnych rozwiązań w kamperze to część większej układanki, tu nie ma przypadków.
tak, tutaj nietypowe jest nie tylko kuchnie, nietypowe w ogóle są kampery tego producenta. Tutaj wszystko jest inne, te układy są nieprzewidywalne, tak jak u innych producentów, kiedy z zamkniętymi oczami jesteśmy w stanie przewidzieć układ wnętrza.
Mhm.
A tutaj w tym Falconie mamy zupełnie nową kuchnię. Dobrze powiedziałeś na początku, zjada na śniadanie nie jedną kuchnię, która jest nawet w samochodzie półzintegrowanym.
Czyli gabarytowo sporo większy.
Popatrzcie, tak, popatrzcie, ile blatu roboczego, ile miejsca na ekspres, na czajnik, do tego przygotowane gniazdka. Czy możemy nawet ekspres sobie postawić tu? Tak samo mamy gniazdko. Kurczę, po prostu fajny samochód, wszystko jest fajnie przemyślane.
Mhm.
Zupełnie inne podejście do projektowania pojazdu. Nie wiem, jak tobie się to podoba.
Podoba mi się bardzo rzeczywiście i to jest też camper van, to też możemy tutaj teraz podkreślić, powiedzieć, bez stałej sypialni. Jeżeli chodzi o sypialnię w ogóle w kamperach, to odsyłamy już teraz do innego naszego filmu, w którym porównujemy różne rozwiązania do spania. Natomiast tutaj nie ma typowej stałej sypialni. Ja tak jak powiedziałem, jestem pod prysznicem, prysznic zintegrowany z toaletą.
Właśnie, tak.
Tutaj kuchnia.
Tak, warto dodać, że niestandardowe jest też to, że ty w tej chwili jesteś mniej więcej w tym miejscu, gdzie w standardowym campervanie jest jakiś tam luk bagażowy pod łóżkami.
Mhm.
Tutaj tak naprawdę no nie ma go, bo mamy dużą toaletę.
Mamy też lodówkę, do której, co ciekawe, można sięgać bezpośrednio spod prysznica. Ciekawa funkcjonalność. No i można.
I od razu prosto z sypialni, żeby w nocy zobaczyć, czy się nam światło w lodówce nie świeci, tak?
Tak. Falcon XS Zaskakuje wieloma rozwiązaniami. Łóżko oczywiście sobie budujemy z tej oto kanapy.
To jest pewna filozofia projektowania pojazdów i to jest po prostu świetne.
Pokazaliśmy Wam różnego rodzaju kuchnie w różnego rodzaju pojazdach, natomiast to nie jest oczywiście tak, że konkretne kuchnie są przypisane do poszczególnych producentów. U każdego z producentów znajdziecie różnego rodzaju rozwiązania i ważne jest to, by wiedzieć, na co zwracać uwagę i w jaki sposób wybrać sobie to najlepsze rozwiązanie.
Dokładnie, dlatego warto przyjechać na targi, sprawdzić każdą kuchnię, przymierzyć się do możliwości tej kuchni, no i wybrać coś dla siebie. Oczywiście nie wybierzemy nigdy kampera idealnego, który będzie miał doskonałą sypialnię, kuchnię, część dzienną i łazienkę. Bo chyba nie ma takich pojazdów. Niemniej trzeba wybrać to, co jest dla Was najważniejsze.
A już teraz zapraszamy Was na kolejne filmy, w których będziemy m.in. robili porównania różnego rodzaju sypialni. Dziękujemy za uwagę, subskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić kolejnych filmów o kolejnych elementach wyposażenia kamperów i campervanów.
Do zobaczenia.